Czary z gitary. Hello, hello, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, siódmym już odcinku Uderzenia Gitarowe, oczywiście w cyklu Czary z gitary, w którym to cyklu pokazuję wszystkim, jakie to piękne rzeczy można wyczarować na gitarze. Ja gram na gitarze klasycznej, chociaż w zasadzie jest to taki troszeczkę crossover, ale mam nylonowe struny, używam do tego tylko rączek, nie używam kostki. Jeżeli jest to pierwszy film z tego cyklu, który oglądasz, nie masz pojęcia o uderzeniach, to powinieneś cofnąć się do początku i obejrzeć pierwsze odcinki z cyklu Pierwsze Uderzenia. Tam uczymy się, jak w ogóle to robić. Ten odcinek jest już siódmy, więc chcę Wam dzisiaj zaproponować całkiem ciekawe uderzenie, które można wykorzystać na gitarze do grania troszeczkę ostrzejszych, takich bardziej rockowych piosenek, a przyznacie, że takich nie brakuje w polskim repertuarze. Myślę tutaj na przykład, nie wiem, o piosenkach Lady Pank albo jak ktoś jeszcze pamięta zespół Kombi, mi się strasznie kojarzą to te uderzenia z piosenkami Kombi, ale nie tylko, nie brakuje przecież rockowych piosenek na naszej polskiej scenie. Uderzenie to wygląda w ten sposób. Tak to mniej więcej wygląda. Może także wyglądać troszeczkę inaczej. Czyli na samym początku gram jedno uderzenie, a nie dwa. Czyli w zasadzie pokażę Wam e, dzisiaj wersję A i B tego uderzenia. Są bardzo podobne, różnią się tylko i wyłącznie początek. Wszystko Wam pokażę. Ale co jeszcze ciekawego? Jeżeli wnikliwie obserwowałeś to uderzenie, to pewnie zauważyłeś, że występuje tam efekt perkusyjny. Myślisz sobie, co on robi? Ja zaraz to wszystko wytłumaczę. To jest czaknięcie we wszystkie struny. W poprzednich odcinkach tłumaczyłem, że czaknięcie to jest takie moje prywatne określenie, chciałbym to podkreślić, tak żebyście nie myśleli, że to jest jakieś ogólnomuzyczne określenie. Czaknięcie, bo kojarzy mi się z takim czak-czak. Może być czaknięcie kciukiem, pojedyncze basy. Tłumaczyłem to, kiedy właśnie w Czarach z gitary na opadnięcie kopary zaczęliśmy grać Stinga. Tam sobie, tam sobie gramy takie rzeczy i tam jest czaknięcie kciukiem. Natomiast tutaj jest czaknięcie we wszystkie struny. Dlaczego czaknięcie? Może najpierw Wam to opowiem. Dlatego, że nie jest to stuknięcie w pudło ani tutaj, ani tutaj. Nie jest to też uderzenie otwartą dłonią, które ja nazywam tambora, tak z hiszpańska, prawda? Więc nie jest to takie uderzenie. Takie uderzenie w pudło pokazywałem Wam w uderzeniu na samym początku.
Gdy uczyłeś się grać sokoły, no to tam używaliśmy takiego płaskiego uderzenia i to było właśnie, to było właśnie tambora. Natomiast tutaj jest takie charakterystyczne uderzenie, które jest bardziej uderzeniem perkusyjnym i które polega na tym, że palce uderzają w struny, ale te struny nie zdążą zabrzmieć, ponieważ dłoń na nie spada i wygląda to takie fajne, ostre czaknięcie, jakby, nie wiem, perkusista uderzył w hi-hat, taki, taki no nie hi-hat, może, no właściwie hi-hat, takie, takie ostre, per, perkusyjne uderzenie, które w połączeniu z akordem w zwolnionym tempie bardzo ciekawy efekt perkusyjny daje. A więc, moi drodzy, nie zwlekając do dzieła, jest to uderzenie w takcie na cztery czwarte, czyli tak naprawdę raz i dwa i trzy i cztery, raz i dwa i trzy i cztery. Tak? Tylko że wykonujemy je w dosyć szybkim tempie, bo tak jak mówię, wtedy nadaje się do rockowych piosenek. Jak więc wygląda? Kochani, łapię sobie jakiś tam C-dur albo amol, możesz sobie złapać dowolny akord tak naprawdę. I na samym początku pierwsza połowa tego taktu, czyli raz i dwa i, to jest zwyczajnie down, up, czaknięcie i up. I tu dochodzimy do sedna sprawy. Do tego czaknięcia. Moi drodzy, to czaknięcie wykonuję w ten sposób, że tymi dwoma palcami, czyli fachowo palcem I, palcem M A, M A, uderzam w ten sposób, że one tu, zobacz, stykają się ze struną, ja je wyprostowuję, ale zobacz, ręka leci z góry i jednocześnie przykładam ją tu, zobacz. Ta część dłoni dotyka to w momencie uderzenia, zobacz. Nie da się tego zrobić w zwolnionym tempie, bo albo wypuszczę te palce, wtedy brzmią struny, bo moja ręka dopiero teraz doleciała do strun. Jak zrobię to szybciej, to jest ten ruch. Zwróć uwagę, ten palec, kciuk pierwszy i ten najmniejszy w ogóle nie biorą w tym udziału. Najpierw poćwicz osobno czaknięcie. Nie zdziw się, że to na początku nie wychodzi. Poćwicz sobie najpierw ten ruch, ten ruch, tymi dwoma palcami. O, ten. A potem zrób to samo, tylko połóż rękę. Zobacz, moja ręka uderza w ten sposób. Tylko uwaga, to nie jest karate, tam a, czach w struny. Nie o to chodzi, tak? Lekko unoszę, spadają, spada ręka, palce wypuszczam i od razu jeszcze raz podkreślam, ta część dłoni, ta, nie cała ręka, tylko ta część dłoni, bo wypuściłem palce. Widzisz to? Kończę w ten sposób, jestem mocno pod kątem. Więc najpierw poćwicz to uderzenie. To uderzenie ćwicz na pustych strunach. Tu nie śmie zabrzmieć ani jedna struna. Zwróć uwagę, nie trzymam w ogóle, nie słychać żadnych dźwięków. To nie jest uderzenie, które ma brzmieć, tylko uderzenie perkusyjne.
Polecam Ci, naucz się tego uderzenia, tego czaknięcia, dlatego że bardzo często ja w swoim, w swojej grze uderzam właśnie tego perkusyjnego uderzenia. Czy to czy tam do Desperado, czy jakichś innych uderzeń, wplatam to, bo to jest bardzo fajne perkusyjne uderzenie. A więc uwaga, wracamy do schematu. Jest down, up, chuck, up. Tylko uwaga, po czaknięciu mam dłoń w ten sposób, mam wyprostowane palce, jak widzicie, więc jak po tym czaknięciu mam uderzyć uderzenie w górę, czyli up, robię to tym palcem, palcem I. Czak, up. Widzisz to? Czak, up. Normalnie uderzenie w górę zawsze wykonuję kciukiem, ale po czaknięciu jest to niewygodne, bo po czaknięciu widzisz, gdzie mam kciuka. Musiałbym go specjalnie dać w dół, przekręcić rękę, żeby uderzyć w ten sposób. Nic z tych rzeczy. A więc uwaga, pierwsze down, up jest normalnie, czaknięcie up. I to jest pierwsza sekwencja, którą ćwiczysz powoli. Down, up, chuck, up. Down, up, chuck. Po tym chuck to słuchaj, brzmi coś czy nie brzmi? Jak brzmi, to źle. Nie ma tam nic brzmieć, ma być cisza, bo czaknięcie tłumi struny. Down, up, chuck, up. Down, up, chuck, up. To jest raz i dwa i. Raz i dwa i. I teraz, ponieważ w całym uderzeniu mamy tak, na trzy nie ma nic, na i jest uderzenie kciukiem, to jest up do góry, tak i up. Czyli inaczej rzecz biorąc jest jałowe uderzenie w dół na trzy i tak i trzy i cztery, trzy. Zobacz, trzy. To jest uderzenie jałowe, czyli robisz ruch w dół, nie uderzając struny i jest up, chuck, up. Tylko pierwsze up jest kciukiem, tak jak powinno być. Czaknięcie i po czaknięciu up jest tak jak mówiłem, palcem w górę. Trzy, up, chuck, up. Trzy, up, chuck, up. Jak to połączysz w całości, wyjdzie ci tak. Raz i dwa i trzy i cztery i. Ciężko to się gra powoli, jeszcze licząc, naprawdę. Czyli po czaknięciu, jak jest to up, raz i dwa i trzy. Tu jest to uderzenie jałowe na trzy. W wolniejszym tempie I to jest tempo, od którego powinieneś zacząć. A potem fajnie to brzmi, jak uda się to wyćwiczyć w szybszym tempie. Czyli uwaga, pierwsza rzecz to jest to właśnie uderzenie na cztery z akcentem na dwa i na cztery. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz i dwa i trzy i cztery. I teraz bardzo podobne, ale na samym początku zachęcam Cię, żebyś po uderzeniu down zrobił jałowe uderzenie up i dopiero zrobił czaknięcie. Czyli pierwsza połowa. To jest pierwsza połowa. Raz i tak i. Raz i dwa i trzy i cztery. W drugiej połowie się nic nie zmieniło. Zmieniło się tylko to, że po pierwszym uderzeniu down nie ma uderzenia up od razu, tylko jest jałowy ruch w górę. Raz i dwa i trzy i cztery. Czyli popatrz, zagram Ci teraz na zmianę. Tamto uderzenie i to uderzenie. Słyszysz różnicę? To pierwsze jest troszeczkę bardziej gęste, dlatego jest szybsze, a drugie na amolu to, to drugie jest takie w zasadzie wtedy ciekawe, kiedy chcesz zaakcentować ten raz. Raz, czak, ta, czk, raz, czak, ta, czk, raz. Ale słyszysz ten efekt perkusyjny? Jak on ciekawie brzmi? Natomiast to pierwsze kojarzy mi się z takim bardziej rockowym uderzeniem. Jak trzeba trochę szybciej zagrać.
Tak, te uderzenia szesnastkami też będą kiedyś, bo chcę Was zachęcać do tego, żebyście ćwiczyli szybsze uderzenia, wykorzystując to, o czym Wam już dawno mówiłem, a mianowicie ruch ręki wokół własnej osi. Jeżeli te uderzenia nie wychodzą Tobie tak, jakbyś chciał, zerknij do początkowych odcinków. Na pewno coś robisz nie tak. Zgodnie z moją definicją, jeżeli coś nie wychodzi, to przyczyny są dwie. Albo ćwiczyłeś za mało, albo ćwiczyłeś źle. Jeżeli chcesz wykonywać te uderzenia ruszając przed ramieniem, machając, tak jak większość samouków robi w ten sposób, to nie zagrasz tego uderzenia. Tak jak zawsze mówię i mówiłem już Wam nieraz, namachasz się wiatru, narobisz w zęby, sobie walniesz, a szybko nigdy nie zagrasz. Prawidłowy ruch ręki jest taki i dzięki temu, zobaczcie, to wygląda, jakby moja ręka się w ogóle nie męczyła, bo w istocie tak jest. Ona wykorzystuje ten ruch. Oczywiście, że robię minimalne ruchy przed ramieniem też, no nie oszukujmy się, ale nie tak. Zobaczcie. Do tego dążymy, moi drodzy. To są te dwa uderzenia. Teraz to drugie. Do tego dążymy, tego Ci życzę. Oglądaj uważnie, próbuj. Postaram się, żeby tutaj na ekranie również były te uderzenia w strzałkach. Nawet gdybym miał je napisać długopisem, to będziesz widział, jak to jest. Literka C będzie oznaczała C, czyli czaknięcie po prostu. Kreska będzie oznaczała pauzę, czyli ruch jałowy w drugą stronę, tak? To będzie bardzo wyraźnie widać w tych uderzeniach. Ja wszystko dokładnie pokazuję, robię to wiele razy. Jeżeli masz problem, cofnij sobie ten film, jeszcze raz to obejrzyj, jeszcze raz obejrzyj. Na pewno Ci się uda, bo jest to bardzo fajne, trochę rockowe uderzenie na cztery. A tym razem e, dziękuję już za uwagę. E, polecam inne moje filmy, na których pokazuję nie tylko ciekawe uderzenia, ale też ciekawe melodie. Zaglądajcie do czarów z gitary, jest tam cała masa różnych propozycji i dla tych, którzy chcą zagrać jakimś palcowaniem ciekawym, troszeczkę spokojniej, chcą się nauczyć jakiegoś ciekawego palcowania. Są em, utwory znane w łatwym opracowaniu em, na gitarę, są także uderzenia. A więc, moi drodzy, jest coś też oczywiście dla bardziej zaawansowanych, czyli czary na opadnięcie kopary. Każdy znajdzie coś dla siebie. Jak coś, to piszcie w komentarzach, w czym potrzebujecie pomocy. Zasubskrybujcie kanał, wtedy będziecie mieli dostęp do ciągłych nowości, bo tych filmów będzie Przybywało, ponieważ ja uważam, że gitara to jest naprawdę niesamowity instrument i można nieźle zaczarować, tylko trzeba ćwiczyć, trzeba pracować. Jeżeli umiesz to zrobić, jeżeli wiesz jak, to na pewno dojdziesz do celu. Jeśli nie wiesz jak, to wbijaj na mój kanał na YouTubie, Pan od, e, Pan od Gitary mówi wprost i tam dowiesz się, dlaczego Ci nie wychodzi, bo masz tam filmy, jak ćwiczyć, co zrobić, kiedy nie chce mi się ćwiczyć i tym podobne. Polecam, a teraz już się żegnam. Pan od gitary.